Świąteczny event w Polish Car Driving jest już dostępny od soboty. Trzy eventowe auta do zdobycia, rozwożenie prezentów i wiele więcej. Więc widzowie, jeżeli chcecie więcej filmów na moim kanale, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i przechodzimy do eventu. A, i w tym tygodniu pojawi się długo oczekiwany odcinek z Polish Car Driving Prawdziwe Życie.
No i widzowie, dwa eventowe autka tutaj moi koledzy posiadają. Pierwszy to jest B M W dziewięćdziesiąt dwa. Tak wygląda od boku, od przodu. No i Bartek, przejedźmy się może tym autkiem. Tutaj ze środka wszystko fajnie wygląda. Bardzo fajnie wygląda od środka. E dziewięćdziesiąt dwa, fajne autko. No i wyjeżdżamy tutaj sobie na, na miasto. Tak wszystko to wygląda ładnie. Jedziemy dalej. Brzmi, widzowie, tak o. No i możemy zawracać. No i drugim autkiem jest Lotus Omega, posiadają Zieklok, przejedźmy się może.
Ignotuj.
Tak wygląda od środka, fajne dywaniki, fajny wygląd retro. Spoiler faj-, fajnie dodaje uroku. Tutaj mamy tu jak fajnie komet, fajne do driftowania autko. Sobie jedziemy, tak brzmi ładnie. No i prezentuje się bardzo ładnie. No i widzowie, tak się prezentuje miejsce eventowe, parking podziemny, znajdujący się tutaj w Malechowie. Taki wielki parking. Wszystko fajnie wygląda. No i aby wziąć y, prezent, wystarczy przyjechać do tego miejsca, wziąć tutaj od Mikołaja. I mamy na przykład tutaj w lewym dolnym rogu Smardzewo event, więc tutaj można sobie włączyć Job Direction i pokazuje nam zielona kreska. No i, no i widzowie, dojeżdżamy do tego miejsca. To jest taka fajna choinka. Takie choinki są w czterech miejscach. W Starym Jarosławie, Krupach, w Sławnie, Darłowie i w Smardzewie. No i trzecim autem eventowym jest y, M A N, którego, który będzie dopiero dostępny za czterdzieści cztery minuty u, w U M ie. Tak wygląda. Niestety nikt z naszej ekipy nie ma. O, man jak man. Mógł być, mógłby być trochę tańszy, ja na przykład kupować nie będę. No i widzowie, to taki krótki filmik z eventu zimowego. Ja mam aktualnie trzysta pięćdziesiąt cztery prezenciki. Dzisiaj sobie kupię Lotusa Omega i widzowie, napiszcie w komentarzach, ile wy macie prezencików. Życzę wam smacznego, jeżeli coś jecie, jeżeli idziecie spać, życzę wam dobranoc, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. A ja, widzowie, spadam. Życzę wam miłego dnia i elo!